Patrzę na lecące krople deszczu i całe to piękno, gdy słońce prześwituje przez chmury. Aby utworzyć tęczę w mojej głowie, gdy czasem myślę o tobie, chcę spędzić z tobą trochę czasu. Tylko my dwoje. Uda się, jeśli tylko się postaramy. Tylko my dwoje. Tylko my dwoje. Budować, ty, tylko my dwoje. Budować zamki w niebie, tylko my dwoje. Ty i ja. Szukamy miłości, nie czas na łzy, to tylko stracona woda. Żadne kwiaty dzięki niej nie urosną. Dobre rzeczy mogą przyjść do tych, ale do tych, kto czekają zbyt długo, musimy zrobić krok, wiedząc co, to, co wiemy. Just the two of us, <laughs> tylko my dwoje. Tylko my dwoje. Tylko my dwoje. Budować zamki w niebie, tylko my dwoje. Ty i ja. Słyszę spadające krople deszczu na szybę w holu i potem zamieniam się w poranną rosę. Kochana, gdy nadchodzi ranek i patrzę na poranne słońce, chcę być z tobą. Tylko my dwoje. Uda się, jeśli tylko się postaramy. Tylko my dwoje. Tylko my dwoje. Budować zamki w niebie, tylko my dwoje. Ty i ja.